Siemaneczko widzowie, a dzisiaj będziemy sprawdzali top 10 mitów z internetu. Ja mam tu, proszę, przygotowane na drugim telefonie. To nawet nie jest mój telefon, ale trudno. <clears throat> Więc dobra, czytam wam pierwszy mit i zaraz idę po rzeczy na niego. Mit numer 1. Kiedy wleje się do miski wody, a potem pieprz i da się kropelkę oleju, to pieprz odpłynie na boki. Już to sprawdzamy, widzowie. Tylko muszę przynieść wszystkie te rzeczy. Więc widzimy się, jak przyniosę. Dobra, widzowie, już idziemy do kuchni. I tutaj po prostu będzie to testowane. Zobaczcie sobie. Dobrze. Miska pieprzu jest. To jest ogólnie sypki pieprz. Mamy olej. Jakby to ustawić? Może tak. Jakoś. Nie. O, jest dobrze. Dobra, widzowie. O, w kota. Dobra. Lecimy. O, w kota. Dobra. Patrzcie. Widać? Widać. Klejemy. No. Nie działa! O, co? Widzieliście to? Zobaczcie, widzowie. Są takie bąble. Ty, jakie to jest fajne. Dobra, widzowie, pierwszy mit potwierdzony, jednak działa. Ja! Zobaczcie sobie. Widzowie, są takie bąble i w nich po prostu nie ma tego pieprzu. Ja! Ej, słuchajcie, kozacki mit i normalny youtuber by powiedział, nie próbujcie tego w domu, ale jak chcecie zrobić fajny eksperyment, to proszę bardzo. A ja już odstawiam olej i idziemy na stanowisko. No i już jesteśmy na stanowisku, więc teraz czytam wam drugi mit. Mit numer 2. Jak przekroisz pestkę od awokado, to tam będzie drugie awokado. Widziałem to na TikToku, w sumie na shortsach YouTube'owych, więc właśnie idziemy to sprawdzić. Więc widzimy się w kuchni. Dobra, widzowie, już będzie mi siostra to przykrojała, więc zobaczcie. Zobaczcie, widzowie. Tak, co mi trafiła legenda w Stumble Guys i uwaga. No i mit obalony, tak myślałem, zobaczcie. Zobaczcie sobie.
Ale wezmę sobie to, bo wiecie. Dobra, idziemy. Zatrzymuję filmik i widzimy się w moim gaming roomie. Dobra widzowie, już jesteśmy w moim pokoju, więc jak widzicie, mit obalony z pestką od awokado. I ja wam czytam już drugi micik. Nie, nie drugi, ja. Mit numer 3. Jak wylejesz przez słomkę trochę picia i przytrzymasz słomkę tak, żeby picie się nie wylało i dasz słomkę do innej szklanki, to picie będzie się przelewało z jednej szklanki do drugiej. No, więc słuchajcie, to jest micior. No i ja już tu przynoszę szklankę, słomkę i wodę. No i zobaczymy, czy to działa, widzowie. Więc widzimy się, jak to wszystko przyniosę. Dobra, widzowie, więc mamy już dwie słomki i dwie szklanki. W tej jest trochę brudno, ale trudno. Specjalnie dałem tu mniej wody, żeby po prostu sprawdzić, czy się przelewa. I mamy tutaj dwie słomki i spróbujmy. Mit wyglądał mniej więcej tak. Wkładacie tu słomkę. Tu, nie, kurde, tu trzeba by było więcej wody. Dobra, może najpierw druga słomka. Słuchajcie, jednak coś, może jak przybliżę to. Czujcie, dobra, może tak. Lecimy. Pierwsza słomka. Dobra, działa, działa, działa. Więc powinno tak. Tu powinniśmy mieć wodę. Wtedy jak zrobimy tak. Nawet działa, ale to było trochę inaczej. Więc jak robimy tak, potem to przytrzymamy i tak, to powinno się przelewać. Słuchajcie, chyba będzie mit potwierdzony. Tak! Dobra, jeszcze tylko spróbujemy drugą słomką. Więc mamy drugą słomkę. Dajemy, to jest dłuższa. Więc dobra. Naciskamy. Tak. Tak. Spada woda. Trochę wam to przybliżę, żeby było... Słuchajcie, zobaczcie. Tak. Robimy. Tą przyciskamy. Wyjmujemy i patrzcie to. Widzicie? Przelewa się woda. Więc, widzowie, mit potwierdzony. I widzimy się, jak już to wszystko posprzątam.
Dobra widzowie, już jest posprzątane, więc teraz tylko zamknę drzwi i możemy sprawdzać już ostatni mit w tym odcinku. Drzwi zamknięte, więc teraz czytam wam już ostatni niestety micior w tym odcinku. Mit numer 5. Jak będziesz tarł czosnek w rękach, to wtedy on się sam pokroi. I to nie jest jeszcze... Wyobraźcie sobie, że to nie jest jeszcze ostatni mit, jest jeszcze jeden. Bo chyba jednego nie sprawdziłem, ale do tego potrzeba było czekać 24 godziny, więc zrobimy go w następnym odcinku. Jak dobijecie 7 łapek w górę, to wtedy zrobię ten micior w następnym odcinku. No i <laughs> słuchajcie, muszę sobie jeszcze raz przeczytać, dobra, to jest... Dobra, więc sprawdzimy tylko, czy mam czosnek i widzimy się tutaj z czosnkiem. Dobra widzowie, więc mamy już czosnek i po prostu go trzemy tak w rękach. O. Zobaczymy. Tu jest trochę już wystające, ale dawajcie. Nie, poczekajcie, do tego chyba trzeba było rękawiczki. Nie za bardzo mam takie, więc po prostu... Ale będzie tu syf. Dobra, dawajcie. Łe! Dobra, jeszcze raz. Jedyne co to czosnek się obiera. Ale czy się kroi? Nie powiedziałbym. Dobra, spróbujmy jeszcze ostatni raz. Jak teraz nie będzie, to obalam ten mit. Jak widzicie, nic się nie przekroiło. Tylko narobiłem se syfu w pokoju. Więc słuchajcie, jak pod tym filmem wbijecie... Jak pod tym filmem wbijecie 13 łapek w górę, nie, 12 łapek w górę, to wtedy... Nie, dobra. No dobra, niech będzie te 12, to wtedy robię czosnek challenge. No więc jak ja to wszystko posprzątam, to robimy kozacki ostatni micior. Dobra widzowie, tylko po prostu włożę czosnek do lodówki i was po prostu zaprowadzę po ostatni mit. Ale tymczasem przeczytam wam, jak będzie brzmiał ostatni micior. Mit numer 5. Nie, mit numer 6. Kiedy polejesz lód sokiem z cytryny i włożysz to do buzi, to będzie leciała ci para z ust. I to już był mit Dużo, dużo razy testowany przez na przykład takie osoby jak Farell czy Spider Slack z zagranicznego YouTube'a. Więc ja już odnoszę ten czosnek i was po prostu ze sobą zabieram. Więc lecimy do kuchni. Tu mamy kota. Kocie. Dawno nie widzieliście kota, nie? No. Dobra, więc ja już tutaj odkładam czosnek. Jeszcze muszę wyjąć cytrynę. Cyk. Mamy tu piękną cytrynę. Przyznam się wam, że już robiłem ten mit i on nie działał, ale może dałem po prostu za mało soku z cytryny. I widziałem taki mit, że jak się ściśnie cytrynę takim czymś, to albo pomarańcze, to wtedy wyjdzie mega dużo soku. A niestety nie mam takiego czegoś, bo nawet nie wiem, co to było. Ale za to mam lód. Więc otwieramy zamrażarkę i bierzemy lód. Dobra. O, <laughs> kot się zdziwił. Dobra. Zamykamy. Dobra. No, mogę to zrobić tu. Dobra, więc widzimy się, jak wezmę deskę do krojenia. Nie wiem po co. A po drugie to... Nie, w sumie to już mam. Ale po drugie to muszę wycisnąć jeden lód. Więc widzimy się, jak to zrobię. Dobra, widzowie, mam już tutaj lód w kształcie truskawki. Zobaczcie sobie. I już będziemy cisnęli na niego sok z cytryny. W ogóle jak już nie mówicie cisnęli, to zostawcie łapkę w górę. No więc mamy cytrynę. I ją tu wlewamy, widzowie. Dobra. Widać? Nie widać za bardzo. Dobra. Tak, myślę, że będzie dobrze. O, widzowie. Dobra, mega dużo się nalało. Zobaczcie sobie. Aż normalnie to wypływa. Więc obtaczamy. Obtaczamy, zobaczcie sobie. I mamy. Więc teraz bierzemy to do buzi. Zobaczymy, czy będzie mi leciała para z ust. Oprócz tego, że jest mi mega zimno w zęby.
Niestety, ale mit obalony. No i mit został obalony. A ja teraz mogę sobie włożyć tą kostkę lodu do mojej wody z jeszcze poprzedniego mita i sobie to wypić. Dobra woda. Jeszcze nawet mogę przez tą słomkę. Ludzie, to jest mitowe picie. Mitowe. Dobre, smakuje jak cytryna. No to za chwilę się widzimy. Dobra widzowie, jak wbijecie każda łapka w górę pod tym filmem, to jest plus jeden mit w następnym odcinku, bo będzie drugi odcinek, gdzie sprawdzam drugie 5 mitów. Ale możecie to poprawić i każda łapka w górę to jest kolejny mit, który sprawdzimy w następnym odcinku. A wiecie, jak wbijecie te 12 łapek w górę, to robię czosnek challenge. No, a jak wbijecie 14 łapek w górę, to robię czosnek challenge, ale w pestce od awokado. Więc proszę bardzo. Droga wolna z łapkami w górę. A jeszcze gdybym zapomniał o oczywiście wciśnięciu tego przycisku na dole. Oczywiście nie zmuszam, możecie to zrobić albo nie, ale ja filmiki i tak będę nagrywał. Więc no. To jest już niestety koniec filmu, ale jak mówiłem, będzie druga część. Jak chcecie, może nawet jutro. Więc nara!